Właśnie rozpoczynamy Narodowy Program Wspierania Najlepszych Jednostek Naukowych w Polsce. Po raz pierwszy nadajemy status Krajowego Naukowego Ośrodka Wiodącego. Otrzymuje go sześć wydziałów i instytutów w obszarze nauk medycznych i ścisłych. Każdy z tych ośrodków jest najlepszym z najlepszych w swej dziedzinie nauki i dostanie od rządu dodatkowe dofinansowanie po dziesięć milionów złotych rocznie przez kolejne pięć lat. Te pieniądze ośrodki będą mogły przeznaczyć na dowolnie wybrane cele, na przykład na rozwijanie badań, prowadzenie międzynarodowych studiów doktoranckich, wynagrodzenia dla wybitnych naukowców z Polski i z zagranicy. Krajowe naukowe ośrodki wiodące będą bowiem miejscami, do których powinni trafić najbardziej utalentowani studenci i doktoranci. I to tutaj spotkają mistrzów nad mistrzami. Te polskie jednostki flagowe będą nie tylko rywalizować z najlepszymi jednostkami na świecie, ale mają być także przykładem i inspiracją dla innych. Wierzę, że efekty prac Krajowych Naukowych Ośrodków Wiodących będą powodem do dumy dla nas wszystkich, przyczynią się do rozwoju cywilizacyjnego naszego kraju. Droga do sukcesów jest otwarta.